Jego nazwisko zna cały świat, a przydomek Money mówi sam za siebie. Floyd Mayweather to nie tylko niepokonany mistrz świata w boksie, ale też symbol luksusu i biznesowej błyskotliwości. Jego życie to prywatne odrzutowce, kolekcje zegarków warte miliony i inwestycje, które przynoszą fortunę. W tym odcinku dowiesz się, jakimi samochodami Floyd porusza się na co dzień, w jakich willach odpoczywa i jak naprawdę wygląda codzienność człowieka, który żyje na absolutnie najwyższym poziomie. Floyd Mayweather junior, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Grand Rapids w stanie Michigan, to jeden z najsłynniejszych amerykańskich bokserów. Choć dorastał w rodzinie związanej ze sportem, jego dzieciństwo nie należało do łatwych. Brakowało prądu, matka zmagała się z uzależnieniem, a ojciec trafił do więzienia za handel narkotykami. Dla młodego Floyda boks stał się więc jedyną drogą do lepszego życia. Profesjonalną karierę rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i od razu zaczął błyskawicznie piąć się na szczyt. Mayweather słynął z wyjątkowej techniki. Jego znakiem rozpoznawczym była perfekcyjna obrona, fenomenalne uniki oraz praca nóg, dzięki której w ringu niemal znikał sprzed oczu rywali. Nic dziwnego, że aż dwanaście razy sięgał po tytuł mistrza świata w pięciu różnych kategoriach wagowych. Co więcej, zakończył karierę niepokonany, z niesamowitym bilansem pięćdziesięciu zwycięstw i ani jednej porażki. Ale Mayweather to nie tylko legenda sportu, to również gwiazda widowisk typu pay-per-view, które przyciągały przed ekrany miliony widzów. Dziś uchodzi za jedną z najważniejszych postaci w historii boksu i może cieszyć się życiem pełnym luksusów. Ale zanim przejdziemy dalej, mam dla was coś naprawdę ciekawego. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Freecash, aplikacja, którą sam ostatnio testuję i muszę przyznać, że to świetny sposób, żeby dorobić sobie trochę w wolnym czasie. Jak to działa? To darmowa platforma, gdzie możesz zarabiać pieniądze, wykonując proste zadania, jak granie w gry na Androidzie, iOSie czy komputerze, wypełnianiu ankiet albo nawet zapraszając znajomych z waszych linków zaproszeniowych. To, co mi się najbardziej podoba, to fakt, że można to robić przy okazji. W autobusie, w kolejce do sklepu albo wieczorem leżąc w łóżku. To proste. Wybierasz grę, klikasz rozpocznij ofertę, grasz i widzisz, jak twoje saldo rośnie. Ja osobiście grałem w gierkę Matchmasters i to właśnie dzięki niej osiągnąłem fajny wynik. Zobacz, to jest mój panel na Freecash. I wiesz, co jest najlepsze? Wypłacić możesz już od dwudziestu dolarów, a nie dopiero przy stu jak na wielu podobnych stronach. Do tego platforma oferuje różne opcje wypłaty, jak na przykład PayPal, kryptowaluty czy karty podarunkowe. Freecash ma ponad dwieście tysięcy opinii i ocenę cztery i osiem gwiazdek na Trustpilot, więc jak najbardziej jest to wiarygodna platforma. Na start otrzymujesz też pięć dolarów bonusu. Dołącz do Freecash z mojego linku w opisie albo kodu Q R i po prostu dorób sobie trochę dodatkowej kasy. Floyd jest właścicielem kilku imponujących rezydencji, które stanowią prywatne oazy spokoju w najbardziej pożądanych miejscach. Gdy chce poczuć wakacyjny klimat, wybiera swoją imponującą posiadłość w Miami Beach. To trzypiętrowa willa położona tuż nad wodą na ekskluzywnej wyspie Palm Island w Zatoce Biscayne, jednej z najbardziej prestiżowych części miasta. To właśnie tam bokser lubi relaksować się, jeżdżąc na rolkach i korzystając z uroków tropikalnego otoczenia. Dzięki materiałom udostępnionym przez Agentów nieruchomości można zajrzeć do wnętrza tej rezydencji. Dom urządzony jest w jasnych tonacjach, charakterystycznych dla wakacyjnych willi, a ogromne przeszklenia, jak choćby cała szklana ściana w kuchni, otwierają przestrzeń na spektakularny widok oceanu. Oczywiście, jak przystało na Mayweathera, w willi nie mogło zabraknąć w pełni wyposażonej siłowni, dzięki której mistrz utrzymuje fenomenalną formę. Dom liczy około tysiąca metrów kwadratowych powierzchni, ma dziewięć sypialni i jedenaście łazienek. Jednak największe wrażenie robi strefa zewnętrzna, basen z widokiem na morze oraz prywatny pomost, przy którym mogą cumować jachty o długości nawet trzydziestu metrów. Za tę posiadłość Floyd zapłacił około osiemnaście milionów dolarów. I choć robi ogromne wrażenie, to dopiero początek w jego portfolio nieruchomości. W Beverly Hills Mayweather jest właścicielem ogromnej willi w prestiżowej dzielnicy. Już sama jej skala i architektura przyciągają uwagę każdego, kto ją zobaczy. Gdy nieruchomość pojawiła się na rynku, w internecie opublikowano nagrania agentów, które pozwalały zajrzeć do środka. Widać na nich perfekcyjnie dopracowane wnętrza, wykończone najwyższej klasy materiałami. Szczególną uwagę przyciągają kominki rozmieszczone w kilku pokojach. Mayweather chętnie chwalił się nimi na Instagramie. Nie sposób pominąć także imponującej piwniczki na wino, zajmującej całą ścianę. To właśnie tam Floyd często pokazuje fanom, jak wybiera butelki i delektuje się najlepszymi trunkami. Według dokumentów nieruchomości dom ma około tysiąc czterysta metrów kwadratowych powierzchni, sześć przestronnych sypialni i dziesięć luksusowych łazienek. W części z nich znajdują się wanny z widokiem na okolice. Oczywiście nie mogło zabraknąć prywatnej siłowni, w której mistrz podtrzymuje formę. Na zewnątrz uwagę przyciąga basen umieszczony centralnie, otoczony podłogą w biało-czarne pasy. Całość tworzy elegancką, nietuzinkową atmosferę, a w piwnicy czeka prawdziwa perełka. Prywatne kino domowe na pięćdziesiąt osób, które Mayweather z dumą prezentował w mediach społecznościowych. Cena tej nieruchomości to ponad dwadzieścia pięć milionów dolarów. Ale to nie wszystko. Jeden z najbogatszych sportowców świata nie mógł obyć się bez prawdziwego pałacu. Ta monumentalna posiadłość znajdująca się w Las Vegas ma niemal dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni i stoi na działce liczącej ponad pół hektara. Elewacja w stylu greckim z masywnymi kolumnami nadaje jej niezwykle dostojny charakter. Wnętrza również robią piorunujące wrażenie. Ogromne pomieszczenia urządzone są z przepychem, a garderoba Floyda bardziej przypomina luksusowy butik niż zwykłą szafę. Jednym z najbardziej efektownych punktów rezydencji jest kryty basen z podgrzewaną wodą, przy którym zamontowano kilka telewizorów, tak aby mistrz mógł oglądać filmy, relaksując się w wodzie. Na zewnątrz rozciąga się zadbany ogród z fontanną, który wygląda bardziej jak otoczenie pałacu niż zwykłej willi. Sam Mayweather przyznał w jednym z postów, że czuje się błogosławiony, mogąc mieszkać w tak imponującym miejscu i podziękował Bogu za możliwość korzystania z tego luksusu. Na taką posiadłość Floyd musiał przeznaczyć około dziesięć milionów dolarów. Jego fortunę widać jednak nie tylko w nieruchomościach.
Jedną z największych pasji Mayweathera są samochody, a jego garaż przypomina prawdziwe muzeum motoryzacyjnych perełek. Lista aut, które przewinęły się przez jego kolekcję, robi ogromne wrażenie. Znalazły się tam między innymi Mercedes G sześćdziesiąt trzy wart sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów, którego czterolitrowe V osiem generuje ponad pięćset siedemdziesiąt koni mechanicznych, dając mu sprint do setki w około cztery i pół sekundy. Luksusowy Mercedes Maybach G L S za sto sześćdziesiąt tysięcy, Bentley Flying Spur za dwieście tysięcy oraz Bentley Continental G T Mulliner za dwieście pięć tysięcy. Do tego dochodzą sportowe bestie takie jak Ferrari Portofino, włoski kabriolet z silnikiem V osiem o mocy sześciuset koni mechanicznych, który potrafi rozpędzić się do stu kilometrów na godzinę w zaledwie trzy i pół sekundy. Lamborghini Urus czy Ferrari czterysta pięćdziesiąt osiem Italia, słynące z charakterystycznego wysokoobrotowego V osiem i osiągania prędkości maksymalnej ponad trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Szczególne miejsce zajmuje cała plejada Rolls-Royce'ów, od modelu Wraith przez Cullinana aż po flagowego Phantoma, którego cena sięga niemal pół miliona dolarów. Wraith, mimo swej elegancji, skrywa pod maską silnik V dwanaście o mocy sześciuset trzydziestu dwóch koni mechanicznych, pozwalający mu przyspieszyć niczym rasowe G T. W garażu Floyda stoją także niezwykle rzadkie egzemplarze, takie jak Bugatti Veyron warte dwa miliony dolarów, niegdyś najszybszy samochód świata, osiągający prędkość maksymalną ponad czterysta kilometrów na godzinę dzięki tysiącowi koniom mechanicznym, czy kultowe Ferrari Enzo, prawdziwa gratka dla kolekcjonerów, którego wartość może przekroczyć nawet cztery miliony dolarów. Najdroższym klejnotem w kolekcji mistrza jest jednak unikalny Koenigsegg C C X R Trevita, super samochód, który sam Mayweather nazywa diamentem na kołach. Cała jego karoseria wykonana została z białego włókna węglowego, a proces budowy wymaga ogromu czasu i mistrzowskiej precyzji. Napędza go potężne V osiem o mocy ponad tysiąca koni mechanicznych, zdolne katapultować auto do setki w mniej niż trzy sekundy. Na świecie istnieją zaledwie dwa egzemplarze tego modelu, co czyni go niemal bezcennym. Cena? Blisko czterech i ośmiu milionów dolarów. Co ciekawe, to wciąż tylko fragment jego kolekcji. Według niektórych źródeł Mayweather w ciągu lat kupił już ponad sto luksusowych samochodów. Nie zaskakuje więc fakt, że przy takiej fortunie Floyd Mayweather ma również własny samolot. Bokser lata modelem Gulfstream G sześćset pięćdziesiąt, jednym z najnowocześniejszych i najszybszych prywatnych odrzutowców na świecie. Jego zasięg przekracza dwanaście tysięcy kilometrów, co pozwala Floydowi swobodnie podróżować między kontynentami bez konieczności międzylądowań na tankowanie. Wnętrze maszyny wykończone jest w iście luksusowym stylu i może pomieścić osiemnastu pasażerów w niezwykle komfortowych warunkach. Mayweather wielokrotnie chwalił się w mediach społecznościowych zdjęciami ze swojego latającego pałacu, czy to podczas masażu, czy przy stoliku do pokera, na którym leżą ogromne sumy pieniędzy. Aby stać się właścicielem takiej maszyny, Floyd musiał zapłacić prawdziwą fortunę. Nowy Gulfstream G sześćset pięćdziesiąt kosztuje bowiem ponad siedemdziesiąt milionów dolarów. Fortuna Mayweathera nie jest jednak wyłącznie efektem bokserskich sukcesów. Floyd to również świetny biznesmen, który zbudował imperium obejmujące wiele branż.
W dwa tysiące siódmym roku założył Mayweather Promotions, firmę zajmującą się organizacją wydarzeń sportowych, zarówno jego własnych, jak i innych zawodników. Rozwija także jedną z najszybciej rosnących sieci fitness na świecie, Mayweather Boxing plus Fitness, która łączy boks z nowoczesnym treningiem siłowym. Z jego pasji do motoryzacji narodziło się T M T Racing, profesjonalny zespół wyścigowy. W Las Vegas Floyd prowadzi luksusowy klub nocny The Girl Collection, obserwowany na Instagramie przez blisko czterysta tysięcy osób. W tym samym mieście należy do niego również lodowisko Skate Rock City. Mayweather inwestuje też w nowe technologie. Jego projekt Floyd N F T sprzedaje cyfrowe dzieła sztuki dające dostęp do ekskluzywnych benefitów. Krążą również plotki, że posiada pokaźne udziały na giełdzie. Bez wątpienia można więc stwierdzić, że Floyd Mayweather to nie tylko mistrz ringu, ale także wybitny przedsiębiorca. Nic dziwnego, że Floyd uznawany jest za najbogatszego pięściarza w historii. W trakcie swojej kariery znalazł się nawet w pierwszej piątce najlepiej zarabiających sportowców wszechczasów. Co ciekawe, większość jego majątku nie pochodzi z kontraktów reklamowych czy sponsorów, lecz z niezwykłej umiejętności sprzedawania własnej marki i widowisk, w których brał udział. Mayweather był prawdziwym showmanem. Potrafił przyciągnąć miliony widzów gotowych zapłacić fortunę, by zobaczyć go w ringu. Dla przykładu starcie z Mannym Pacquiao przyniosło mu około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, a jeszcze większy zysk osiągnął podczas tak zwanej Money Fight, czyli pojedynku z Conorem McGregorem. Tam jego gaża sięgnęła około trzystu milionów. Nic więc dziwnego, że wielokrotnie znajdował się na szczycie listy Forbes jako najlepiej zarabiający sportowiec roku. Według niektórych źródeł jego majątek wynosi około czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Jednak sam Mayweather utrzymuje, że od lat jest już miliarderem, a jego obecna fortuna sięga około jeden i dwie dziesiąte miliarda dolarów.